W wyścigu ósmym zwyciężył Mariusz Staszewski, wyścig bez historii, na koncie tego zawodnika komplet, czyli po dwóch startach sześć punktów. Podobna zdobycz punktowa na koncie Sebastiana Ułamka oraz Roberta Dadosa, dwóch zawodników, zawodników wrocławskiego Atlasa i właśnie dwóch spośród tych trzech, którzy w tej chwili liderują, zobaczymy w wyścigu dziewiątym w kasku czerwonym Adam Łabęcki na torze pierwszym i na najbardziej zewnętrznym w kasku żółtym, na zewnętrznym, czyli czwartym Janusz Kołodziej i pomiędzy nimi w kasku niebieskim Janusz, przepraszam, Mariusz Staszewski oczywiście, tor drugi i kask biały, tor trzeci Sebastian Ułamek. We Wrocławiu liczono na przyjazd Mariusza Węgrzyka i Dariusza Śledzia, bardzo tu lubianych, wspominanych z sentymentem przez kibiców, ale tych zawodników czeka niesamowicie ważny mecz. Baraż o miejsce w Ekstralidze z Unią Leszno i stąd ich nieobecność. Dobrze, bardzo dobrze Ułamek, natomiast zagapił się, wręcz zagapił się Mariusz Staszewski. Patrzył na motocykl tak, jakby miał jakieś problemy. Myślałem, że być może nie wystartuje, no ale w tej chwili na miejscu czwartym będzie próbował wyprzedzić przynajmniej jednego rywala, a prowadzi Sebastian Ułamek. Ułamek pierwszy, Kołodziej, no młodziutki zawodnik Tarnowskiej Unii wreszcie udowadnia, że nie na darmo uważa się go za prawdziwy żużlowy brylancik. Atakuje, atakuje samego Ułamka, jeździ absolutnie bez kompleksów. Dobrze ułożona sylwetka na motocyklu, dobrze prowadzi ten motocykl. Na pewno jest to jeden z gatunku tych zawodników, w których warto inwestować. Rozpoczynają ostatnie okrążenie dziewiątego wyścigu na czele Sebastian Ułamek. Wygra ten wyścig, będzie miał dziewięć punktów i stanie się głównym kandydatem do wygranej, a tymczasem przewraca się. No zupełnie dla mnie niezrozumiała sytuacja, w jaki sposób wywrócił się Adam Łabęcki. Janusz Kołodziej zdobył zatem dwa punkty, jeden przypadkowo chyba dosyć Mariusz Staszewski, trzy na koncie Sebastiana Ułamka. Powtórka startu do wyścigu dziewiątego, widzą Państwo, wyszedł świetnie Ułamek, ale rewelacyjnie wprost tam po zewnętrznej. Widać, że tam trzyma ścieżka, ta niedaleko bandy, bliżej środka toru. No i na drugim miejscu Janusz Kołodziej, tak też siedemnastolatek z Tarnowskiej Unii dojechał do mety. Niewątpliwie sukces tego młodego, utalentowanego żużlowca.
Szanowni Państwo, bieg dziewiąty zwyciężył Sebastian Ułamek.